Cześć kochani, dzisiaj chciałabym Wam przedstawić korzyści klienta uprzywilejowanego. Więc zanim zacznę, to najpierw wspomnę Wam, co to oznacza u nas klient uprzywilejowany. Klient uprzywilejowany robi w naszym sklepie zakupy co miesiąc za minimum 35 punktów oraz opłaci członkostwo w wysokości 100 zł, 25 euro bądź 19 funtów. W maju mamy taką promocję, że dla każdego nowo zapisanego klienta <clears throat> jest prezent w wysokości 240 zł, 60 euro bądź 60 funtów do wykorzystania w 4 ratach na zakupy w naszym sklepie. Więc pierwszą korzyścią takiego klienta uprzywilejowanego jest to, że mamy od 30 do 50% zniżki na wszystkie produkty w naszym sklepie oraz od 10 do 25% dodatkowego upustu na zestawy oszczędnościowe i do 20% przy promocjach sezonowych. Kolejną korzyścią jest to, że mamy zwrot kosztów przesyłki powyżej 41 punktów zakupowych i jest to zwrot w wysokości 36 zł, 9 euro bądź 7 funtów. Kolejną korzyścią, jaką mamy w sklepie, jest to, że mamy od 15 do 20% zwrotu wartości punktowej z zakupów w postaci lojalnościówek. Co to oznacza? I ile możemy zyskać właśnie z takich punktów lojalnościowych, to zaraz Wam tutaj wszystko wytłumaczę. Czyli punkty za każde zakupy mamy po prostu, za każdy produkt ma jakąś określoną ilość punktów. Więc dajmy na to, że zrobimy zakupy za 41 punktów. I z tego mamy, z tych 41 punktów w Europie mamy 20%, w Anglii mamy 15%. My sobie policzmy tutaj w Europie, policzymy sobie w złotówkach, czyli mamy razy 20%, razy 4 złote Jeżeli jesteśmy w Polsce, tak? Jeżeli jesteśmy w Niemczech, to liczymy to razy 1 euro, tak? I do tego dodajemy, dlatego że mamy 41 punktów w swoim zamówieniu, a powyżej 41 punktów firma nam zwraca za przesyłkę, to dodajemy do tego 36 zł. I z tego nam wychodzi 68,80 dostajemy za jedne zakupy w naszym sklepie. Więc jak będzie wyglądać ten nasz zysk dalej? Oczywiście, jeżeli zapiszemy się w maju, to po 4 miesiącach zyskamy, czyli 4 miesiące razy 68,80, tak? Jeżeli za każdym razem po prostu dajmy na to, że robimy te zakupy za 41 punktów, tak? Czyli 4 miesiące razy 68,80 <clears throat> plus 240 zł. To wychodzi nam po 4 miesiącach zyskamy 515 zł i 20 centów, 20 groszy, przepraszam. Po 6 miesiącach ta kwota już nam się zwiększy na 652. Po 12 miesiącach zyskamy już 1065 zł i 60 groszy. A po 24 miesiącach zyskamy już 1891 zł i 20 groszy. To tyle z tej korzyści. Kolejną naszą korzyścią jest 100% satysfakcji klienta. Czyli co to znaczy? Oznacza to to, że nasza firma jest tak pewna swoich produktów, że mamy prawo na 90 dni na przetestowanie, czyli 3 miesiące, na przetestowanie produktów. Jeżeli po prostu nie spełnią naszych oczekiwań, to możemy po prostu je zwrócić do firmy i bez żadnych problemów po prostu zamienić na inny produkt lub po prostu firma zwróci pieniądze, tak? Kolejną korzyścią jest to zamówienie zapasowe, czyli jest to bezpłatne zabezpieczenie przed utratą korzyści. Następną korzyścią jest możliwość zawieszenia czy zamknięcia konta w dowolnym czasie trwania członkostwa. Czyli wiadomo, żeby nie Żeby nie stracić swoich korzyści, musimy robić zakupy co miesiąc, tak? Tak jak powiedziałam, że klient uprzywilejowany musi zrobić zakupy co miesiąc, ale nic się nie dzieje, bo w każdej chwili możemy po prostu zawiesić to konto i no jedynie co się stanie, no to po prostu stracimy nasze punkty, ale po prostu za miesiąc możemy z powrotem odwiesić to konto za darmo i z powrotem robić u nas zakupy. Kolejną korzyścią jest to, że mamy bezpieczną płatność kartą, mamy przemyślane zakupy online z wygodną dostawą do domu, czyli nie musisz latać po sklepach, po marketach, Rossmannach i innych badziewiach. Nie musisz po prostu wychodzić z domu, paczka przyjdzie ci po prostu pod drzwi. Mamy indywidualny dostęp do ponad 250 produktów na bazie naturalnych składników oraz 5 głównych kategorii oraz kilka specjalnych serii, tak jak na przykład seria Renew dla osób z atopowym zapaleniem skóry, egzemą czy łuszczycą, czy innymi problemami skórnymi. Mamy również opcję dodatkową, czyli zarabianie poprzez polecanie. Ale jeżeli chciałbyś z czegoś więcej się o tym dowiedzieć, to proszę, żebyś odezwał się do mnie i po prostu opowiem Ci o tym coś więcej. No i co dalej? Na sam koniec chciałabym przedstawić najlepsze produkty według mnie, których do tej pory użyłam. Jest to Lemon Bright, czyli płyn do naczyń zielone jabłuszko. Przypomina mi zapach jabłuszka antonówki z mojego ogrodu z Polski. Kolejnym świetnym produktem to jest kamyczek. <clears throat> Baterie, wszystko pięknie lśni, uwielbiam. Oraz Melar Magic, świetny odtłuszczacz do kuchni, do grilli. Jak najbardziej polecam, czy nawet do jakiś odtłuszczacz, do jakichś paliw w garażu, czy coś, to jak najbardziej można wyczyścić. Kolejnymi dwoma produktami, przepraszam, kolejnymi dwoma produktami jest to szampon ziołowy Herbal, który pomógł mi z walką z łuszczycą oraz odżywka Afini, która świetnie nawilżyła moje włosy i sprawiła, że pierwszy raz w życiu mam je tak delikatne. No i ostatnim produktem, jakim chciałam się <clears throat> zaszczycić, tak?
<laughs> Jest to balsam gruszka malina. Uwielbiam, mega intensywny zapach, bez parabenów i innych żrących substancji. <clears throat> Żrących, przepraszam, i innych uczulających substancji. Oraz właśnie te środki czyszczące bez zbędnej chemii, bez chloru, amoniaków i innych żrących substancji. Pozdrawiam Was serdecznie. Pa!